Przechodzimy do rozpatrzenia trzeciego wniosku mniejszości. Pytanie zadaje poseł Michał Szczerba, klub Platforma Obywatelska. Pana posła Mitrasa po raz kolejny upominam, żeby pan nie pokrzykiwał. Panie pośle, informuję, że zakłóca pan obrady Sejmu. Na podstawie artykułu 175 ust. 3 przywołuję pana do porządku. Więc proszę zdjąć kartę i zadać pytanie. Proszę bardzo. Czas się rozpoczął. Panie pośle, przywołuję pana do porządku i na podstawie artykułu 175 ust. 4 stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad.
Ja pana marszałka nie słyszę. Panie marszałku. Panie marszałku kochany. Muzyka łagodzi obyczaje. Dlatego Warszawa jest nie...
Panie pośle, jeszcze raz stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad na podstawie artykułu 175 ust. 4. Panie pośle, nadal uniemożliwia pan prowadzenie obrad. Na podstawie artykułu 175 ust. 5 podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń. Zarządzam przerwę 10 minut. Wznawiam obrady. Kontynuujemy rozpatrzenie punktu 7 porządku obrad. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem trzeciego wniosku mniejszości, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 264 posłów, za głosowało 60, przeciw 201, wstrzymało się 3 posłów. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Przechodzimy do rozpatrzenia punktu czwartego. Przechodzimy do rozpatrzenia punktu czwartego, do czwartego wniosku mniejszości. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem czwartego wniosku mniejszości, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Dobrze, ale ja jako Kukiz 15 chcę wnieść.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem
Panie marszałku, pan mnie nie dopuścił do głosu.
czwartego wniosku mniejszości, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
Panie marszałku, pan nie umożliwił mi zabrania głosu.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał?
Ja byłem zapisany.
Dziękuję.
O wolny mandat.
Odczytuję wyniki głosowania w głosowaniu 13.
Panie marszałku,
Chodzi o czwarty wniosek mniejszości. Głosowało za 42 posłów, przeciw 227, 4 posłów wstrzymało się. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił.
jeszcze zgłaszają, że nie marszałku, no przecież to zostanie w historii.
Przechodzimy do rozpatrzenia dziewiątej poprawki.
Jak pan będzie wyglądał na tych kartach historii?
Komisja wnosi o odrzucenie tej poprawki.
No niech pan przyzna, że się pan pomylił.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem poprawki dziewiątej, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk.
No ale panie marszałku, no przecież pan łamie regulamin w żywe oczy.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Panie marszałku, no przecież maszyny do głosowania nie działają.
Głosowało 275 posłów, za głosowało 42, przeciw 229, wstrzymało się 4.
No co pan robi tutaj? Panie marszałku,
Stwierdzam, że Sejm poprawkę odrzucił. Ja zwracam panu uwagę, że w tej chwili pan mi uniemożliwia prowadzenie obrad i zakłóca obrady Sejmu. Proszę odsunąć się i dać mi umożliwić mi prowadzenie obrad.
ale tam jest sformułowanie, że proszę odsunąć się z mównicy,
Przepraszam, panie
Zwracam
a ja nie stoję
marszałku,
panu uwagę
na
ale ja się
ponownie, że
mównicy.
zgłosiłem do
Ale panie
zakłóca pan obrady Sejmu.
głosu.
marszałku, ja chciałem zabrać głos, pan mi tego
Ja się zgłosiłem do głosu.
Panie pośle, na podstawie artykułu 175
uniemożliwia. No prosty
Jasne, w kaskach i z
ustęp 3
Panie marszałku, nie
pałkami.
przywołuję pana do porządku.
działają nam karty.
W kaskach i z pałkami.
Panie pośle,
Wnosimy o reasumpcję głosowania. Nie działają nam karty.
Nie działają karty, nie ma możliwości.
zwracam panu na podstawie artykułu
Ja zgłosiłem się do głosu, panie marszałku.
No pan
175 ustęp 4 regulaminu
Zablokowana jest
żartuje?
Sejmu, przywołuję pana
mównica, nie można poprosić o reasumpcję głosowania.
Pan sobie żartuje?
do porządku i stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad.
Ale panie marszałku
Proszę
Panie marszałku, pan
Kuchciński,
odsunąć się.
uniemożliwia, bo nam nie działają automaty do
niech pan zerknie, co pan robi.
Panie marszałku, ja zgłosiłem się do
głosowania.
Ja mam głos, mam pytanie.
głosu. Panie marszałku.
No co pan robi?
Panie marszałku, zgłosiłem się do...
Nie działają nam karty.
Ogłaszam przerwę 10 minut.